Przywiązanie to nie miłość, to niewidzialny łańcuch, który przebiera się za czułość, podczas gdy pożera twoją wolność. Kto się trzyma, nie obejmuje, ściska. Kto boi się puścić, nie chroni, zamyka. Mówienie o emocjonalnym odczepieniu to nie łagodna rozmowa o spokojnym odpuszczeniu. To konfrontacja z surowością umysłu, który wymyśla wymówki, aby podtrzymać to, co już nie ma życia. Odczepienie to nie prosta rezygnacja. To proces wewnętrznego rozpadu, który wymaga odwagi, ponieważ oznacza wyrywanie z korzeniami tego, co wydawało się nam dawać sens, ale w rzeczywistości kradło nam istotę. To, co nazywamy przywiązaniem, zawsze rodzi się z wewnętrznego pustki. Powstaje ze strachu przed byciem samym, z lęku, który powoduje strata, z kruchości tożsamości, która opiera się na innych. To ta dziura w piersi, która próbuje wypełnić się ludźmi, obietnicami lub wspomnieniami, chociaż w głębi duszy wiemy, że nic zewnętrzne nie może naprawić tego, czemu nie stawiliśmy czoła wewnątrz. Dlatego puszczanie nigdy nie chodzi o utratę drugiej osoby, chodzi o odzyskanie tego, co oddaliśmy, nie zdając sobie z tego sprawy. Nasz pokój, naszą energię, nasz własny głos. Przywiązanie objawia się w każdym zakątku życia. W umyśle, który powtarza przeszłe sceny jak nieskończony echo, w ciele, które reaguje napięciem, bezsennością lub lękiem na samą myśl o oderwaniu. I w duchu, który powoli gaśnie, ponieważ jest przywiązany do tego, co już do niego nie należy. To zużycie nie jest przypadkowe, jest konsekwencją nadania zewnętrznemu czynnikiemu mocy, której nigdy nie powinien mieć. Carl Jung nazwał to cieniem, tym zespołem represjonowanych aspektów nas samych, które wyrzucamy na zewnątrz. To, czego tak desperacko szukasz w innych, to tylko część ciebie, której jeszcze nie uznałeś. To, co idealizujesz, to, czego gonią, to, czego boisz się stracić, to projekcja twojego własnego braku. To jest pułapka przywiązania. Sprawia, że wierzysz, że zależysz od innych, kiedy tak naprawdę zależysz od zintegrowania tego, czego nigdy nie chciałeś zaakceptować w sobie. Emocjonalne odczepienie jest więc drogą do radykalnej transformacji. Nie chodzi o zimno ani obojętność. Chodzi o odzyskanie twojej mocy i spojrzenie w oczy tych ukrytych ran, które wiązały cię przez zbyt długi czas. To, co następuje, to niemiłe rady, to niewygodne prawdy, które zmuszą cię do skonfrontowania się z rozbitym lustrem twojej własnej historii. 8 lekcji, które jeśli zdecydujesz się je przejść, nie tylko nauczą cię puszczać, ale także uświadomią ci, że prawdziwa wolność nie jest zdobywana przez trzymanie się, ale przez puszczanie tego, co nigdy nie powinno być definiowane jako miłość.
1. Niewidoczny echo tego, czego jeszcze nie puściłeś. Są rzeczy, których nie widzimy, ale które nadal oddychają w nas jak ciche duchy. Echo tego, czego nie puściłeś, jest tam, ukryte w każdej powracającej myśli, w każdym wspomnieniu, które wraca bez twojego wezwania, w każdym uczuciu, które budzi cię w środku nocy bez widocznego powodu. Nie musisz patrzeć wstecz, aby to wiedzieć, ponieważ to echo przenika do teraźniejszości, zmienia twój sposób odczuwania, wpływa na twoje decyzje i trzyma cię przy tym, co już nie istnieje. Odczepienie się nie zaczyna się od „już mi na tym nie zależy”. Zaczyna się od uznania, że to, czego nie puściłeś, nadal ma nad tobą władzę. To echo nie zawsze objawia się w oczywisty sposób. Czasami pojawia się w słowie, które boli cię bardziej niż zwykle, w spojrzeniu, które budzi w tobie nieproporcjonalne emocje lub w sposobie, w jaki porównujesz teraźniejszość z tym, co kiedyś miałeś. Psychologia przypomina nam, że umysł przechowuje ślady nierozwiązanych doświadczeń, a te ślady działają jako emocjonalne wyzwalacze. To jest to, co Jung opisywał jako projekcję. Widzisz na świecie to, co nadal bije w twoim wnętrzu. Myślisz, że problem leży na zewnątrz, w tej osobie lub w tej niewykończonej historii, kiedy w rzeczywistości to twoja cień domaga się uwagi. Najbardziej niebezpieczne w niewidocznym echa jest to, że przebiera się za nawyk. Przyzwyczajasz się do noszenia go i już nie kwestionujesz jego ciężaru. Przekonujesz się, że normalne jest odczuwanie tej ciągłej nostalgii, tego strachu przed ponowną stratą, tej potrzeby powtarzania tego, co już znasz, choćby cię to niszczyło. To jak mieszkanie w pokoju, gdzie melodia nigdy się nie kończy. Na początku przeszkadza, potem staje się częścią otoczenia, a na końcu zapominasz, że możesz stamtąd wyjść. Ale ciało nie kłamie. To echo odbija się w twoim przerywanym oddechu, w napięciu twoich mięśni, w emocjonalnym zmęczeniu, które się kumuluje, choć próbujesz je zamaskować uśmiechami. Emocjonalne odczepienie wymaga zwrócenia uwagi na te sygnały, ponieważ są one formą, w której twoje wnętrze krzyczy to, czego twoja świadomość nie chce zaakceptować. Nie puściłeś, nadal zatrzymujesz, nadal oddajesz energię temu, co już odeszło. Praktykowanie odczepienia tutaj nie oznacza nagłego przecięcia, ale odważne stawienie czoła echa. Zapytaj siebie, co naprawdę nadal żyje w tobie. Czy to osoba, czy poczucie pustki, które pozostawiła? Czy to wspomnienie, czy strach przed tym, że już nigdy nie poczujesz czegoś podobnego? Tylko rozpoznając, co karmi echo, będziesz mógł je osłabić.
Potężną praktyką jest zapisywanie tego, co to przeszłość wciąż cię sprawia, bez filtrów, bez makijażu. Robiąc to, zaczynasz nadawać kształt niewidocznemu, a to, co wcześniej było nieprecyzyjnym cieniem, zaczyna stawać się zrozumiałe. To echo nie jest wrogiem, jest sygnałem. Przypomina ci o tym, czego nie zintegrowałeś, czego nadal zaprzeczasz sobie. I dopóki nie posłuchasz go twarzą w twarz, będzie się powtarzać, będzie cię przywiązywać do wczoraj. Pierwszym krokiem do odczepienia się nie jest puszczenie, ale poważne słuchanie tego niewidocznego echa i uznawanie, że to ty utrzymujesz je przy życiu. Dopiero wtedy naprawdę zaczniesz się uwolniać. 2. Kiedy przywiązanie udaje prawdziwą miłość. Przywiązanie ma zdolność do kamuflażu. Ubiera się w szaty miłości, maluje się frazami typu nie mogę żyć bez ciebie lub potrzebuję cię, aby być kompletnym. I pod tym przebraniem sprawia, że mylisz zależność z prawdziwym uczuciem. Ale miłość nie wiąże, miłość nie wymaga, abyś poświęcał swoją wolność ani tożsamość, aby ją podtrzymać. To, co sprawia, że wydaje się tak przekonujące, to fakt, że przywiązanie żywi się twoją wewnętrzną potrzebą, a potrzeba przebrana za romantyzm wydaje się niemal niemożliwa do zakwestionowania. Psychologia pokazała raz po raz, jak emocjonalna zależność wynika z nierozwiązanych braków z dzieciństwa, z ego, które nauczyło się, że jest godne wartości tylko wtedy, gdy jest towarzyszone, gdy spełnia oczekiwania, gdy służy jako lustro dla innych. W dorosłym życiu ta pustka przybiera formę więzi, w których mylimy intensywność z połączeniem, obsesję z pasją i poświęcenie z zaangażowaniem. Przywiązanie ukrywa się za tymi gestami, a ty je akceptujesz, bo brzmi to jak miłość, chociaż to, co produkuje, to ciągły strach. Strach przed utratą, strach przed porzuceniem, strach przed niewystarczalnością. Carl Jung mówił o cieniu i o tym, jak projektujemy na innych to, co zaprzeczamy w sobie. Kiedy przywiązanie udaje miłość, to, co naprawdę widzisz w drugiej osobie, to odbicie twojego własnego niekompletności. Przekazujesz jej rolę Zbawiciela, powód twojego istnienia, kiedy w głębi duszy szukasz ratunku dla siebie. I dopóki tego nie uznasz, będziesz nadal wierzyć, że to miłość, kiedy w rzeczywistości jest to ucieczka w przebraniu. Najbardziej niebezpieczne w tym przebraniu jest to, że może cię oszukać przez lata. Możesz zbudować cały związek na fundamencie zależności, przekonany, że to, co czujesz, to prawdziwa miłość. A jednak w ciszy nocy wiesz, że to, co dominuje, to niepokój, ale niepokój, Prawdziwa miłość nie boi się wolności, przywiązanie tak. Miłość cię rozszerza, przywiązanie cię kurczy. Miłość daje ci siłę, przywiązanie cię konsumuje. Różnica jest brutalna, ale ujawnia się tylko wtedy, gdy odważysz się spojrzeć z uczciwością na to, co podtrzymuje twój związek. Wybór czy strach. Praktykowanie odczepiania tutaj oznacza nauczenie się demaskować oszusta. Oznacza zadawanie sobie surowych pytań, czy to, co czuję, daje mi życie, czy je odbiera, czy jestem tutaj, bo chcę dzielić, czy bo boję się zostać samym. Potężnym ćwiczeniem jest obserwowanie swoich reakcji na odległość. Jeśli oddalenie drugiej osoby powoduje u ciebie nieznośny niepokój, prawdopodobnie to nie jest miłość, to przywiązanie domaga się pożywienia. Jeśli natomiast potrafisz utrzymać spokój, jeśli wybierasz bycie z drugą osobą bez strachu przed jej nieobecnością, tam zaczyna się prawdziwa miłość. Odczepianie nie oznacza przestania kochać, oznacza przestanie nazywać miłością to, co w rzeczywistości jest zależnością. Oznacza zerwanie maski z przywiązania i zaakceptowanie prawdy, choćby bolała. Nikt nie może być twoim zbawieniem, bo ta rola zawsze należy do ciebie. 3. Rana ukryta za strachem przed puszczaniem. Strach przed puszczaniem rzadko pokazuje się jako to, czym naprawdę jest. Maskuje się jako lojalność, jako wierność historii, jako zaangażowanie w to, co przeżyłeś. Ale jeśli przyjrzysz się bliżej, odkryjesz, że na dnie bije znacznie głębsza rana. Niezdolność do zaakceptowania straty bez poczucia, że tracisz również część siebie. Ten strach jest jak cień, który szepta do ucha, że jeśli puścisz, zostaniesz pusty, że bez tego, do czego się przywiązałeś, nie będziesz nikim. I ten głos staje się tak przekonujący, że wybierasz więzienie, zamiast stawić czoła prawdzie o swojej wrażliwości. Psychologia pokazuje nam, że za każdym przywiązaniem kryje się emocjonalna blizna, która nigdy nie zagoiła się. Być może to było opuszczenie przez kogoś, kto powinien cię opiekować. Być może to była wczesna zdrada, czy ból z powodu poczucia niewystarczalności. Te rany ukrywają się głęboko, ale powracają za każdym razem, gdy coś grozi, że odejdzie z twojego życia. Nie płaczesz za osobą, płaczesz, bo w niej budzi się nieświadome wspomnienie wszystkich razy, kiedy zostałeś pozostawiony w tyle. Nie boisz się stracić tego, co masz, boisz się przeżyć na nowo to, co kiedyś zniszczyło twoją niewinność. Carl Jung mówił, że to, co nie staje się świadome, manifestuje się w życiu jako przeznaczenie. I strach przed puszczaniem jest właśnie tym, nieświadomą raną, która dyktuje twoje decyzje, powtarza historię, zmusza cię do wyboru tego samego raz za razem, aby nie stawić czoła pierwotnemu bólowi.
Myślisz, że trzymasz się teraźniejszości, kiedy w rzeczywistości przykuwasz się do przeszłości. Ten strach jest strażnikiem, ale też strażnikiem więziennym. Chroni twoją ranę, tak, ale kosztem uniemożliwienia ci postępu. Ukryta rana mówi również przez ciało. Ten węzeł w żołądku, gdy wyobrażasz sobie, że ktoś odchodzi, ten drżenie rąk, ta pustka w klatce piersiowej, która wydaje się niemożliwa do wypełnienia. To nie teraźniejszość cię rani, to emocjonalna pamięć odciskająca się na każdej komórce. Ciało pamięta to, co umysł próbuje zakopać i za każdym razem, gdy coś grozi, że odejdzie, twoje ciało reaguje, jakby to było to samo opuszczenie sprzed lat. Praktykowanie odczepiania w tym punkcie nie oznacza zaprzeczania strachowi, ale jego odsłonięcia. Pytasz się, która część mnie reaguje? Czy jest to świadomy dorosły, którym jestem dzisiaj, czy ranny dziecko, które nadal płacze w ciszy? Przydatną praktyką jest obserwowanie swojej reakcji z dystansem, jakbyś był świadkiem. Uznając, że to nieobecna sytuacja boli, ale przeszła rana, która nadal jest otwarta, zaczynasz osłabiać moc strachu. Puszczenie nie oznacza utraty, oznacza przestanie przeżywać tę samą ranę raz za razem. Psychologiczne odczepianie nie prosi cię, abyś był zimny, prosi cię, abyś był odważny, abyś spojrzał w twarz tej ukrytej ranie i uznał ją za swoją, nie jako pretekst do przywiązania się do innych. Bo tylko wystawiając ją na światło, strach przestaje rządzić twoim życiem, a przeszłość przestaje powtarzać się w teraźniejszości. 4. Pęknięte lustro, w którym szukasz swojego odbicia. Przywiązanie jest jak pęknięte lustro. Podchodzisz, szukając siebie, ale pojawia się zniekształcony, rozbity, niekompletny obraz. Myślisz, że potrzebujesz drugiej osoby, aby siebie rozpoznać, że jej spojrzenie jest szkłem, w którym w końcu będziesz mógł potwierdzić, kim jesteś. Ale kiedy twoja tożsamość zależy od tego odbicia, nieważne ile razy się przyjrzysz, zawsze skończysz widząc siebie jako rozbitego. To jest oszustwo przywiązania. Przekształca drugą osobę w niezbędne lustro, kiedy w rzeczywistości pokazuje ci tylko te części siebie, których jeszcze nie odważyłeś się zaakceptować. Psychologia wyjaśnia to jasno. Kiedy projektujemy, to co robimy, to umieszczamy w drugiej osobie zarówno to, co podziwiamy, jak i to, co odrzucamy w sobie. To „nie mogę żyć bez ciebie” ukrywa prawdziwą wiadomość. Nie mogę żyć bez tej części mnie, którą umieściłem w tobie. I dopóki będziesz szukał swojego odbicia w tym pękniętym lustrze, będziesz żył uwięziony w iluzji, że potrzebujesz drugiej osoby, aby poczuć się cały.
Carl Jung mówił, że to, co nas najbardziej irytuje lub co najbardziej idealizujemy w drugim, nie są obce cechy, ale zaprzeczone części naszego własnego cienia. Ta para, która wydaje się mieć wszystko, czego ty nie masz, ten przyjaciel, który budzi zazdrość lub zależność, to tylko przypomnienie o tym, co w tobie jest tłumione. Emocjonalne przywiązanie bierze formę właśnie tam, w tej niezdolności do rozpoznania siebie bez pokazania tego przez kogoś innego. Problem polega na tym, że pęknięte lustro nigdy nie zwróci pełnego obrazu. Bez względu na to, jak bardzo się upierasz, zawsze będą brakujące kawałki. A im bardziej obsesyjnie patrzysz na odbicie, tym bardziej tniesz się o ostre krawędzie tego szkła. Wynikiem jest ból, niespełnione oczekiwania, rozczarowanie, ciągła frustracja. Nie dlatego, że druga osoba jest okrutna, ale dlatego, że powierzyłeś jej niemożliwe zadanie, podtrzymywanie twojej tożsamości. Detachment tutaj polega na odsunięciu się od tego pękniętego lustra i odważeniu się na spojrzenie na siebie bez pośredników. Jest to akt surowości, ponieważ oznacza akceptację również tego, co ci się w sobie nie podoba. Oznacza to przyjęcie cienia, zaprzestanie projektowania i uznanie, że to, czego szukałeś na zewnątrz, zawsze było w tobie, choć bałeś się tego zobaczyć. Ćwiczenie to nie jest łatwe. Oznacza zauważenie, kiedy twoje emocje wobec kogoś są nieproporcjonalne, ta ekstremalna idealizacja lub ten wisceralny odrzut. Zapytaj się, jaką część siebie projektuję na tę osobę? Co mi pokazuje, czego nie chcę zaakceptować? Za każdym razem, gdy uda ci się odpowiedzieć, będziesz zbierał fragment tego pękniętego lustra i odbudowywał swoje autentyczne odbicie. Prawda jest surowa, ale wyzwalająca. Nikt nie ma mocy, aby cię uzupełnić. Dopóki szukasz swojej tożsamości w innych, będziesz żył rozbity. Kiedy zdecydujesz się spojrzeć na siebie bezpośrednio, bez filtrów ani odbić, odkryjesz, że nigdy nie byłeś niekompletny. Pęknięte lustro nie jest twoją klątwą. Jest sygnałem, że nadszedł już czas, aby przestać szukać siebie na zewnątrz i zacząć rozpoznawać siebie we własnym wnętrzu. 5. Cień, który oddałeś w cudze ręce. Za każdym razem, gdy przywiązujesz się do kogoś z intensywnością, która wydaje się przekraczać granice rozsądku, tak naprawdę nie oddajesz miłości, oddajesz swój cień. Dajesz drugiej osobie to, czego nie chcesz stawić czoła w sobie. Swoją niepewność, pustkę, kruchość.
Robisz to tak nieświadomie, że zaczynasz wierzyć, że normalne jest zależność, że naturalne jest, że ktoś inny dźwiga twoje lęki i twoją historię. Ale ta oddana ma swoją cenę. Im więcej oddajesz w cudze ręce to, czego nie rozpoznajesz w sobie, tym więcej mocy oddajesz nad swoim życiem. Carl Jung mówił o cieniu jako o tej represjonowanej części, której nie akceptujemy i którą ostatecznie projektujemy na innych. Nie jest przypadek, że przyciągają cię osoby z cechami, których czujesz, że ci brakuje, lub że obsesyjnie zainteresowany jesteś kimś, kto wciela w życie to, czego nigdy nie odważyłeś się przeżyć. To twój cień dzwoni, prosząc o integrację, ale wybierasz złożyć go w innej osobie, bo wydaje się łatwiejszy, bardziej znośny, wygodniejszy. I nie zdając sobie z tego sprawy, czynisz z tej innej osoby nosiciela swojej niekompletnej tożsamości. Problem polega na tym, że nikt nie może wiecznie utrzymywać tego, co nie jest jego. Kiedy oddajesz swój cień, tworzysz nierównowagę w relacji. Zależysz od innej osoby, aby nie stawić czoła swoim brakom, a ta inna osoba staje się niechcianym strażnikiem twoich emocjonalnych sekretów. Ten ciężar przekłada się na kontrolę, na wymóg, na strach, że odejdzie, bo jeśli odejdzie, zabierze ze sobą część ciebie, którą jej oddałeś. Dlatego przywiązanie jest tak bolesne. Nie tylko tracisz osobę, tracisz to, co w niej wyświetliłeś. Psychologia opisuje to jako transfer, proces, w którym umieszczasz w innych emocje, które naprawdę należą do twojego wewnętrznego świata. A w codziennym życiu doświadczasz tego za każdym razem, kiedy mówisz: on daje mi poczucie bezpieczeństwa, ona sprawia, że czuję się wartościowy. Bez tej osoby nie jestem niczym. To, co naprawdę wyznajesz, to fakt, że jeszcze nie zintegrowałeś swojego cienia i że wybrałeś zostawić go w cudzych rękach, aby nie stawić czoła lustru swojego własnego bytu. Emocjonalne oderwanie tutaj nie polega na bezmyślnym przecinaniu więzi, ale na odzyskaniu tego, co oddałeś. Oznacza to poważne spojrzenie na te cechy, które widzisz w innych i które uważasz, że ci brakuje, jakie pustki wypełniasz przez nich. I z odwagą zacząć je integrować w sobie. Przydatną praktyką jest zapisanie na liście tego, czego najbardziej podziwiasz lub czego najbardziej się boisz u innych, a następnie zapytanie siebie, jak to żyje we mnie. Która część mnie to projektuje na zewnątrz? To, co wydawało się należeć do innej osoby, zawsze było twoje. Tajemnica oderwania polega na tym, że nic ci nie zabiera, wręcz przeciwnie, zwraca ci to, co zawsze było twoje. To, co oddałeś jako cień, nie było słabością, było ukrytą mocą.
Odzyskanie go nie oznacza przestania kochać, oznacza przestanie delegować swoją prawdę. Dopiero gdy odzyskasz ten cień i uznasz go za część siebie, więź zależności zostaje zerwana. Ponieważ już nie potrzebujesz, aby ktoś inny dźwigał to, co zawsze powinieneś przytulić w swoim własnym wnętrzu. 6. Święta pustka, którą próbujesz wypełnić innymi. W każdym człowieku istnieje przestrzeń, której nie może zająć nikt inny. Pustka, która, choć brzmi boleśnie, jest częścią ludzkiej natury. Problem pojawia się, gdy interpretujesz ją jako brak, który musi być wypełniony za wszelką cenę. A wtedy zaczynasz szukać osób, przedmiotów, doświadczeń lub rozproszeń, które działają jak chwilowe plastery. Ta pustka nie jest błędem, nie jest wadą, ale kiedy ją negujesz, staje się źródłem wszystkich przywiązań. Ponieważ zamiast uznawać ją jako część swojego bytu, przekształcasz ją w czarną dziurę, która pochłania wszystko, zasysając tych, którzy zbliżają się zbyt blisko. Psychologia rozumie to jako stan egzystencjalny, trudność bycia samemu ze sobą. Często tę pustkę myli się z samotnością, kiedy w rzeczywistości jest to przestrzeń, w której powinna mieszkać twoja autentyczność. Ale ponieważ nie znosisz tego wewnętrznego ciszy, biegniesz szukać hałasu u innych, a im bardziej próbujesz ją wypełnić, tym większa staje się. To jak picie słonej wody, aby ugasić pragnienie. Im więcej konsumujesz, tym bardziej konsumuje ciebie. Carl Jung mówił, że nie możemy oświetlić tego, co negujemy, a ta pustka jest właśnie częścią ciebie, której odmawiasz akceptacji. Nazywasz to emocjonalną zależnością, potrzebą towarzystwa lub strachem przed samotnością, ale w rzeczywistości jest to twoja własna istota domagająca się uwagi. Tego, czego nie chcesz stawić czoła, jest najprostsza i najbardziej przerażająca prawda, że nikt nie będzie mógł go za ciebie wypełnić, ponieważ ta pustka nie jest wypełniana, jest zamieszkana. W codziennym życiu ten mechanizm jest jasny. Szukasz pochopnych relacji, gromadzisz przedmioty, gubisz się w mediach społecznościowych lub w nieskończonych rutynach, wszystko po to, aby zasłonić dziurę, która zawsze pojawia się, gdy nadchodzi noc i cisza opada na ciebie. To jest moment, kiedy pustka pokazuje swoją twarz, a lęk wzrasta, bo nie wiesz, jak z nią współżyć. Wtedy znowu schronisz się w innych, a cykl się powtarza. Emocjonalne odczepienie się tutaj oznacza radykalną zmianę perspektywy. Przestać widzieć tę pustkę jako wroga i zacząć ją rozpoznawać jako świętą przestrzeń. Zamiast uciekać od niej, trzeba nauczyć się w niej pozostawać.
Potężną praktyką jest medytacja, nie do ucieczki, ale do wejścia w tę ciszę bez rozproszeń. Robiąc to, odkrywasz, że to, co wydawało się dziurą braku, jest w rzeczywistości miejscem kreacji, przestrzenią, gdzie rodzi się jasność i wewnętrzna siła. Akceptacja pustki nie oznacza rezygnacji z życia niekompletnego, oznacza zrozumienie, że nie byłeś złamany. Ta przestrzeń nie jest tam, aby była wypełniana przez innych. Jest tam, aby przypominać ci, że w tobie istnieje żyzny teren, który kwitnie tylko wtedy, gdy przestajesz go najeżdżać zależnościami. Prawdziwe odczepienie się rodzi się, gdy rozumiesz, że nie potrzebujesz niczego zewnętrznego, aby czuć się cały, ponieważ pustka nigdy nie była wadą, zawsze była twoim wewnętrznym sanktuarium. 7. Kiedy pamięć ciała odmawia puszczenia. Przywiązanie nie mieszka tylko w umyśle, zagnieżdża się również w ciele. Ciało pamięta to, co rozum próbuje zapomnieć. Każde uściskanie, każde słowo pełne emocji, każde niewypowiedziane pożegnanie zostawia fizyczne ślady, które pozostają jak niewidoczne blizny. Nieważne, jak bardzo chcesz się przekonać, że już przewróciłeś stronę, jeśli twoje ciało nadal napina się na dźwięk imienia lub drży na zapach znajomy, to dlatego, że pamięć ciała odmawia puszczenia. Psychologia somatyczna wyjaśnia to jasno. Nierozwiązane emocje są przechowywane w mięśniach, nerwach i oddechu. Dlatego, kiedy psychicznie przeżywasz na nowo związek, twoja klatka piersiowa się ściska, gardło zamyka się, a żołądek pali. To nie jest wyobraźnia, to biologiczny zapis przywiązania, które jeszcze nie zostało uwolnione. Jung mówił o cieniu w psychice, ale także uznawał, że nieświadome wyraża się w ciele. A dopóki nie zwrócisz uwagi na te sygnały, ciało będzie nadal żywym archiwum wszystkiego, co jeszcze nosisz. Praktykowanie odczepiania na tym poziomie nie jest tylko kwestią myślenia, to jest czyn fizyczny. Oznacza to nauczenie się uwolnić to, co ciało przechowało. Techniki głębokiego oddychania, świadoma medytacja, a nawet pisanie o uczuciu ciała, kiedy pamiętasz o kimś, są sposobami na zaczęcie opróżniania tej uwięzionej pamięci. Nie chodzi o wymazywanie, chodzi o integrację. Tajemnica polega na zrozumieniu, że ciało nigdy nie kłamie. Przypomina ci to, co twój umysł próbuje zaprzeczyć. I dopóki go nie posłuchasz, będzie nadal powtarzać tę samą piosenkę napięcia i niepokoju. Emocjonalne odczepienie nie będzie pełne, dopóki nie pozwolisz ciału puścić. Ponieważ tylko kiedy ciało się uwolni, umysł w końcu znajdzie spokój.
8. Niewidzialna nić, która nadal ogranicza twoją wolność. Przywiązanie nigdy nie znika nagle, zawsze pozostawia ślad. Niewidzialną nić, która plącze się w twoim wnętrzu i która, choć jej nie widzisz, ciągle cię ciągnie. To uczucie bycia przywiązanym do czegoś, co już nie istnieje. Ten głos, który przypomina ci o tym, co straciłeś, próbując iść naprzód. Nie chodzi o widoczne łańcuchy, ale o subtelności. Wspomnienie, które pojawia się we śnie, powtarzająca się myśl, kiedy najmniej się jej spodziewasz. Emocja, która pojawia się bez pozwolenia. Ta nić jest krucha, ale dopóki jej nie uznasz, będzie nadal kierować twoimi krokami. Psychologia rozumie to jako energetyczne i emocjonalne więzi, które nie są przecinane przez werbalne pożegnanie. To trwałość wewnętrznych więzi, które formowały się przez długi czas i które zostały zapisane w podświadomości. Jung powiedziałby, że ta nić jest manifestacją projekcji, której jeszcze nie wycofałeś. Część ciebie nadal jest zdeponowana w drugiej osobie, a dopóki jej nie odzyskasz, połączenie będzie nadal żywe. Prawdziwe odczepienie polega na zobaczeniu tej nici i zdecydowaniu się ją przeciąć, choćby to bolało. Nie z nienawiścią ani urazą, ale z pewnością, że twoja wolność jest więcej warta niż jakiekolwiek niewidzialne więzi. Istnieją psychologiczne rytuały, które pomagają: napisanie listu, który nigdy nie zostanie dostarczony, wyobrażenie sobie, jak przecinasz tę więź w świadomym akcie, lub po prostu pozwolenie sobie na odczuwanie bólu bez ucieczki od niego. Ważne jest, aby zrozumieć, że nić nie jest wieczna. To ty ją utrzymujesz. Ten ostatni krok jest najtrudniejszy, ponieważ oznacza akceptację, że wolność nie przychodzi, gdy druga osoba odchodzi, ale gdy ty przestajesz utrzymywać to, co już nie jest twoje. A w tym akcie puszczenia to, co wydawało się stratą, okazuje się tym, czym zawsze było – odzyskaniem twojego własnego życia.